Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.
Siemanko ekipo, witam serdecznie, Kasper mi dla Fansportu, a z nami nie kto inny, tylko Koro i to być może Koro, który miał akcję tego wieczoru. Co ty na to?
No mam nadzieję, znaczy powodzenia życzę wszystkim, bez kontuzji, spektakularnych koń, końców walki, natomiast mam nadzieję, że ten hype będzie yy, takim mini wiralem tej, yy, tej, tej, tej gali. No i fajnie, fajnie, no wchodziło, wchodziło, aż w końcu dobrze weszło. E, ogólnie ja, ja mam tak jakoś zachowawczo, że jak nawet kogoś tak lekko usadzę, to wiesz, i tak stoję i chcę, chcę po prostu poczekać, żeby, żeby się nie napalić i nie rzucić, żeby mnie nagle ktoś nie sweepnął. Ale no widziałem po oczach, że odpływa, także no już tam ten, tam dobiłem, jeszcze te łokcie doszły i faktycznie można je było wykorzystać, bo tam chyba właśnie jeszcze z góry łokciami dobijałem, także no bardzo fajnie, bardzo fajnie, no.
No i teraz pozostaje mi pytanie, a propos jeszcze Zbuka, twojego rywala. No, raczej cię chyba niczym nie zaskoczył, nie? Na początku był taki bardzo dynamiczny, było widać tą energię, no ale szybko zgasiłeś światło Wiesz. I no, też wiek zrobił swoje.
No, znaczy jest tam pięć lat różnicy między nami.
A, tak? Ja myślałem, że więcej.
On ma, on ma trzydzieści dwa, bo ja mam dwadzieścia siedem.
Okej, okej.
No, wiesz co, y, powiem ci, że miałem coś takiego, jak go najpierw zobaczyłem, że widzę, no dobra, jest ulany, jest w gorszej formie, ale no jest, jest taki masywny, nie? Jednak wiesz, takim łapskiem też jakoś można capnąć, czy się rzucić. Myśleliśmy, że będzie w nogi wchodził, więc głównie się szykowaliśmy na parter i chyba on też tylko właśnie ten dystans jakoś...
No ale tego parteru tam za wiele nie było, no.
Nie, no ty, tyle, tyle co, co mi się udało z góry tam skończyć, więc fajnie. Ale zawsze, zawsze się tak szykujemy w stójce, no bo jednak z tej capoeiry się wywodzę. Kusiło, żeby jakąś obrotówę sadzić, ale no już tak, tak wiesz, jakby pod moje dyktando ten pojedynek szedł, że już nie chciałem ryzykować, że, że nie wiem, przestrzelę, wyłapię i ten. No ale, ale ogólnie bardzo, bardzo czekam na ten parter, bo czy z rybą walczyłem, czy z Edziem.
No to kto teraz w tym parterze byś chciał, kto z kim byś tam?
Właśnie, i to się idealnie składa. No ja mam trzy zero w M M A, Adrian Cios jest niekwestionowanym mistrzem tej kategorii.
Co?
E, on, on słynie ze swoich spektakularnych zapasów, które wychodzą mu trochę koślawo, ale no on się nimi jara. Także no zapraszam, trzeba wyłonić jednego, jednego top freaka. No. Ja niestety poległem za Madim w boksie, on jest jego nieudaną kopią, także tylko jeden myślę może na tym rynku z nas chodzić, ale oczywiście można to w M M A zrobić. E, mam parę, parę smaczków, parę ciekawostek z jego młodzieńczych lat, także myślę, że, że na konferencjach chętnie bym mu je przypomniał. No i jeżeli, jeżeli się nie obstaram, to można to robić.
A nie chciałbyś kogoś jednak e, pokroju freestylerów? No trochę tych się przewija.
Wiesz co?
Koziołek jest na przykład na razie chyba troszkę większa waga, chociaż wydaje mi się, że to by było do dogadania.
Kurde. Znaczy wiesz, to szło, szłoby się na pewno zgadać. No on teraz miał osiem sześć wagę, ale ja byłem przy nim trochę jak robił wagę i po prostu był, wiesz, mega, mega podlany. Jakby chciał, to by nawet siedem siedem zrobił. Ja też jakbym chciał, to bym siedem siedem zrobił. Teraz mieliśmy open na prośbę Zbuka, bo ja ogólnie chciałem niższą wagę robić. Yy, I to na pewno by wchodziło w grę z tym, że kurde, no nie wiem, jakoś na tyle się znamy z Koziołkiem prywatnie, że tak...
A, bo tak jakaś tam jest sztama.
No, znaczy, no to jest, no, ale to wiesz, na przykład, nie wiem, z Edziem czy z Rybą, z którym walczyłem, też się znamy, ale jakoś to miało taki taki charakter, że, że nie wiem, jakoś naturalnie, no tu nie wiem, nie wiem, bo, te, bo też Koziołek ma taki sposób bycia zadymiarski, taki, może nie toksyczny, ale taki k***wa ofensywny i taki, wiesz, taki żmijowaty, że tak bym powiedział, ale to nie, że mówię jakoś pejoratywnie, tylko no wie jak, wie jak dziabnąć, a my dużo osób jakiś prywat mamy, które myślę i on by nie chciał, żebym ja upubliczniał i on, ja bym nie chciał, żeby on upubliczniał, bo się jakoś poznaliśmy.
Bardzo, no.
A z takich freestyle'owych starć to bardziej z Filipkiem myślę, nie? Tu też jest ta różnica gabarytów, no ale, ale tak jak mówię, no Filipek na przykład teraz sam boks robi, więc jakoś by się szło dogadać, też były już takie nieraz rozmowy o tym właśnie, żeby zrobić z nim, że jakoś jego formuła, trochę moja waga, czy może mieszane rundy box K jeden box, także czy Filipek, czy Cios, także ja, ja jestem chętny i czekam na propozycję.
Co, Koro, no trochę się już bujasz tutaj, e, czy to przed kamerą, w sposób jako dziennikarz tutaj dla pewnej e, firmy, czy to jako zawodnik, więc e, wiesz, czym to wszystko się je. Dostaliśmy ostatnio informację, że freak fighty mają się zmienić i jestem e, ciekaw, jak ty byś zmienił freak fighty i co jest potrzebne, by e, to ruszyło albo poszło w inną stronę, bo wiemy, że trochę coraz więcej osób e, z góry patrzy na ręce.
Tak, wiesz co, z takich realnych pomy- pomysłów, co jakoś zasłyszałem, Eee, wiesz, na przykład może będą te urozmaicenia formuł, nawet niestety według mnie te dwa na jeden, które tak naprawdę koniec końców są trochę bez sensu w oktagonie, no to może elektryzować, bo jesteś w szoku, że jest takie zestawienie. Przepraszam.
No, to są freak fighty, nie? Więc wydaje mi się, że to przyciąga.
Tak. No tak, więc te dwa na jeden widać, że jakoś wchodzą, tym bardziej jak oni to tak, wiesz, łączą, no, że nie wiem, nagle będzie, wiesz, ktoś taki, nie wiem, Muran z, jeszcze z Ferrarim, albo nie wiem, Muran z tatu Ferrariego na kogoś, że nagle w ogóle takie chore zestawienia powychodzą. Yy, ale osobiście jak to usłyszałem tam na Cage'u, co Mściwujewski mówił, Hubert, to pomyślałem, że pewnie na przykład z hal zrezygnują, że może będzie jakiś problem z, wy, z wypożyczaniem obiektów i że wiesz, na przykład będzie studio, studio i raz na jakiś czas hala, bo coś tam, nie wiem, z jakichś live'ów Wardęgi tak zasłyszałem, że no te hale tak teraz gorzej ludzie kupują, więc wiesz, może zrobić taki specjalny, po prostu tak, że, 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 że święto z tego.
A, o to ci chodzi. Mhm. Telewizyjne po prostu studio, no.
Ja, ja ogólnie miałem taki utopijny pomysł, ale w praktyce on by chyba nie, nie sprawdził się, że na przykład wiesz, co dwa tygodnie robić jedną walkę, po prostu mieć fokus na jednym zestawieniu i co tydzień dwa masz jedno zestawienie, a po na przykład po, nie wiem, trzech miesiącach jest ogólnie cała, cała karta z jakichś samych tych zwycięzców, tylko no w praktyce to wiesz, ciężko by było skupić, nie wiem, pay-per-view na jedną walkę sprzedawać czy coś, to, to tak o, ale no nie wiem, na pewno trzeba to poprzerzedzać, bo jest bardzo dużo tych gal. E,
No jest, bo daje się trochę przesyt, nie? Jakby zrobiło to się tak e, częste, że no za częste i tutaj też powinniśmy nad tym się...
No, no już ma, mało co szokuje, jeszcze Natan tak przeciągnął już tę poprzeczkę, że wiesz, cokolwiek zrobisz yy, mniej, to nie dość, że to ciężko, to nie dość, że to jest ciężko zauważalne, to jeszcze jak już zauważył, to piszą, że stypa, bo są przyzwyczajeni, że wiesz, No nie wiem, no tak jakby ktoś co chwilę widzisz, że wyciska dwieście kilo, przyjdzie jakiś młodzik, wyciśnie sto, to też jest dużo, a myślisz, k***a, sto kilo, widziałem, jak co chwilę dwieście wyciskają.
Tak.
No więc trochę tak jest, no ale, ale zobaczymy, zobaczymy, no wiesz, te federacje się teraz mieszają, więc zobaczymy, co następny łączą, mieszają, zmieniają, ludzie się przeplatają, więc y, zobaczymy, co będzie w następnym roku.
Łączą. No, no tak. Tak.
Mam nadzieję, że pozytywnie, ale myślę, że nie znikną friki, bo jest to za, za stały element rozrywki chyba już w naszej no. kulturze. Jak już to, to się może przerzedzić, wiesz, zawsze się nawet za darmo znajdą chętni po, po... Myślę, że minimum jedna jakaś walka taka mogła być, co się ktoś za darmo klepał. Nawet chyba pamiętam, kto to mógł być, ale no też nie chcę jakichś takich rzeczy wyciągać, ale no, no zawsze, zawsze się ktoś znajdzie, nie?
Ostatnie już pytanie, żeby cię nie męczyć, to jeszcze na, na bosaka. Natan, Cios kontra Gracek. Kogo tutaj typujesz?
Nie, no myślę, że Natan Cios, bo wiesz, jeszcze, już bym bardziej, jakby było z Denisem, to bym bardziej na Denisa, bo jednak ta waga, no on waży osiem dych, tam mieli...
Tak, i jest niski, nie? Też Gracek.
Tak, mieliśmy odprawę, to miał bardzo ambitne plany, bo pytał o same, same nasty takie ruchy, nie? Mówi, a jak mi Natan nogę złapie i cios idzie po drugą, to mogę jebać łokcie w plecy? <laughs> Więc wiesz, same, same takie ma pomysły już takie kończące.
No tam...
No i jedynie, jedynie myślę, szanse Gracjana są takie, że po prostu jak się w dwójkę rzucą na niego, to jakoś faktycznie tym łokciem, czy jakimś kolanem, czy czymś jednego i wtedy to już wiadomo, że Gracjan, ale osiemdziesiąt pięć piętnaście na Good Boysów.
Byku, ja ci jeszcze raz gratuluję, naprawdę te kopnięcia gdzieś tam fajnie latają. Z buku został pięknie trafiony, no i oby więcej takich akcji, bo naprawdę to było godne uwagi.
Tak, dziękuję wszystkim za y, wsparcie, za kibicowanie, wesołych świąt i oglądajcie dalej wywiady i gale A U.
Cześć!
Cześć, cześć.